Cześć wszystkim, witam serdecznie. Dzisiaj omówimy sobie kolejne zadanko. Tym razem jest to zadanie następujące: zniszcz znaki zakazu tańca. No i jak zrobić to zadanie? Zadanie jest wbrew pozorom bardzo ciężkie, dlatego że po prostu raz, że musimy znaleźć te znaki, które wam zaraz pokażę. Dwa, że jest niestety tak, że znaków nie ma jakoś mega dużo, a po prostu jeśli wam ktoś zniszczy znak, jak mi teraz właśnie ktoś tutaj zniszczył, no to już niestety w tym meczu tego się nie zrobi. Musimy zniszczyć trzy znaki, co tak naprawdę nie jest jakąś dużą ilością, no ale tak jak mówię, jeśli macie pecha, to po prostu będą wam niszczyć te znaki. Najlepiej jest po prostu jakiś znak zraszować w pierwszym meczu, że na początku meczu od razu polecieć i sobie wyjść. I tak w sumie najszybciej zrobicie. No i teraz gdzie znajdziemy znaki? Zacznijmy sobie od tej strony, do tego, że tutaj już się znajduje. Pierwszy znak powinien być tu, no niestety tutaj nie ma go, jak widzicie, <laughs> bo już mi go zniszczyli. Kolejny znak znajdziemy na tej górce. Kolejny na srogim szczycie mamy znak zakazu tańca. Na butnym brzegu mamy też mniej więcej tutaj. Kolejny mamy za rozdrożami rupieci mniej więcej w tym miejscu. To jest tu już skrawek mapy właściwie. Więc tutaj myślę, że powinno się udać chyba najszybciej ten znak dostać, bo jest takie <laughs> miejsce, gdzie raczej nikt nie lata. Kolejny znak mamy tutaj przy Pleasant Parku na tej górce. Kolejny znak znajdziemy na elektrowni ciśnień gdzieś tutaj mniej więcej. No i mamy jeszcze dwa znaki. Jeden znajdziemy sobie koło tutaj szkieletu i srogiego, słonych strzech, tutaj przepraszam za błąd. No i on znajduje się po prostu na tej górce, tutaj. No i mamy jeszcze jeden znak, który znajdziemy na pustyni, na tej górze. Jak widzicie, niestety znaków nie ma dużo, więc to zadanie jest naprawdę ciężkie i może irytować. Także jeśli wam się jakoś nie śpieszy z tymi zadaniami, no to po prostu poczekajcie, nie wiem, parę dni i powinno już to po prostu minąć, bo teraz każdy lata i te znaki niszczy. Ja oczywiście tutaj przypomnę, sub, łapka w górę, jeśli wam pomogłem. No i co? Ja już nie przedłużam, widzimy się w kolejnym odcinku. To było na tyle, trzymajcie się, siema!